A oto <clears throat> film dokumentalny na temat, jak zostaje się <clears throat> treserem łabędzi. Proszę bardzo. Za mną. Za mną, panie i panowie. I teraz do nogi. Ta. I teraz droga powrotna. Żeby dobrze wytresować łabędzia, trzeba, żeby przepłynął kilka razy dzienny dystans. Najlepsi zawodnicy to ci, którzy potrafią przepłynąć najdłuższy dystans bez zatrzymania. Najlepsi zawodnicy w nagrodę otrzymują poczęstunek i z powrotem.
Można by tak cały dzień. Jednakże każdy trening wymaga i odpoczynku. To dopiero rozgrzewka. Oczywiście marchewka jest lepsza niż kij, dlatego trzeba mieć w zapasie dużo nagród. Sprawdza się to zarówno z ptakami, jak i z ludźmi. I tą złotą myślą pożegnam Państwa na razie. Do usłyszenia. Mówił Filip Bogacz.